Witam wszystkich. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć parę słów o Apiroju znowu. No i też Krzysiek chce się podzielić swoją opinią. Używał już Apirój i też wie, czy to działa, czy nie działa. Cześć Krzychu.
Cześć, witaj.
Co możesz powiedzieć nam tutaj o tych Apirojach?
Znaczy powiem tak, szczerze, bo spróbowałem, nie będzie żadnego ściemniania, nie będzie naciągania. Kupiłem od Ciebie w zeszłym roku, jak pamiętasz, w czerwcu bodajże, późno już było, kupiłem 3.
Okej.
Jest to bardzo wydajny produkt, to jest raz, bo jeszcze jeden mi w ogóle został, jest nieodpakowany. Będzie na nowy sezon. Wiesz co, sytuacja była taka, że no, na początku myślałem, że kolejny produkt, pewnie tam przereklamowany, bo podchodziłem sceptycznie, nie?
Okej.
Mówię, może okej, może coś da, może nie da. Znałem polskie odpowiedniki, które są na rynku, no, coś tam działały, coś nie działały, tak? Efekt placebo. Tutaj otworzyłem słoiczek, zaaplikowałem i dosłownie, nie wiem, kwadrans może minął, może nie nawet, tak? Już pierwsze pszczoły zaczęły się kręcić, tak jak u Ciebie na filmiku było.
Okej.
I nie robiłem żadnych innych trików, które tam pokazywałeś, po prostu to, tak? Żeby nie było, prawda, że to jest działanie czegoś innego.
Mhm.
No cóż, okazało się, że na drugi dzień po prostu po południu już miałem rój pierwszy. Więc myślę, że produkt jest ciekawy, jest wart swojej ceny, bo faktycznie jeżeli ktoś te roje chce łapać, to zwiększa swoje szanse i to znacznie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Co jeszcze chciałem mówić o tych sunrojach, bo wiesz, też wiecie, ja niestety nie wziąłem tu dla Krzyśka, bo nie mam ze sobą potrzeby.
Też bym przetestował. <laughs>
Tak właśnie, to nie jest gorsze, tylko słuchajcie, to było dwóch kolegów, którzy się pokłócili, ten miał swoje, ten założył swoje, na tym się skończyło. Więc tak, mówiliśmy przed chwilą, bo już spotkaliśmy się jakiś czas temu, o egzaminie. Co jeszcze powiesz o tym egzaminie pszczelarskim?
Tak jest. Znaczy właśnie, egzamin świeżo się skończył, sesja zimowa. Bardzo sympatyczny był egzamin, bo generalnie do testów faktycznie trzeba się uczyć teorii, wiadomo, to jest test, to jest generalnie sprawdzenie wiedzy, czy czytasz. Taki zwykły praktyk może tam mieć jakieś problemy, bo to jest generalnie pod podręczniki układane.
Mhm.
Więc trzeba czytać, czytać, czytać. No ja to robiłem tak od... Postanowienie noworoczne było od drugiego, mówię pierwszego jeszcze nie, 2 stycznia zaczynam, mam 10 dni, więc będzie dobrze.
Dobra.
I było dobrze, i było dobrze, zdałem oczywiście w pierwszym terminie, później był praktyczny za 3 dni, za 4.
Okej.
I tak właśnie tak człowiek szukał jakieś przecieki, może jakieś takie podpowiedzi będą, tak? No i bardzo mile byłem zaskoczony, bo myślałem, że może jakieś matki, bo może jakieś mateczniki, prawda, hodowla matek, coś, trutni. Okazało się, że na samym już egzaminie, że dosłownie musiałem zrobić to, co robiłem 2 miesiące wcześniej u siebie na pasiece, czyli układanie gniazda na zimę.
Okej.
Trzeba było po prostu odpowiednie część ramek, które były, tam jedną trzeba było dosłownie usunąć do odkładówki, złożyć gniazdo, podać paski, ocieplić matą, dać podkarmiaszkę, to wszystko.
Okej. Ten gościu, który mnie tak, wiesz, zaczyna uczyć pszczelarstwu, to mówi tak, że sezon pszczelarski to nie jest sezon.
I to wszystko. Tak.
To jest sezon przygotowania się do zimy. Najważniejsze, co jest w tym procesie zimy. Może dlatego Cię wyskoczyło, że wiesz, że zebrać gniazdo w zimę, bo to jest bardzo ważne, bo wiesz, bo pomimo tego, że ja łapię te roje, no z roi ciężko wziąć dużo miodu, tak?
Tak. Tak.
Nieraz Zdarzało nam się, nie wiem, z 20 kilo z roju wziąć, wiesz, ale fajnie, lepiej jest, jak wychodzi ci rodzina od razu, wiesz, z zimowni, tak?
Tak. Jeżeli to jest pierwak, później te kolejne są coraz słabsze i zdarza się, że w ogóle nie masz z tych kolejnych tam lipiec, sierpień, to już w ogóle nie masz miodu, wręcz musisz je dokarmiać, żeby ci przeżyły i żeby je zazimować albo łączyć, więc to w ten sposób.
Zgadza się, zgadza się. Dokładnie, tylko karmić. Dokładnie tak. Więc mówię, no fajne roje pod kątem tak. Budują, nie wiem, czy zauważyłeś, po prostu dajesz węzę, po 2 dniach już masz odbudowane nawet
No tak jest. Nawet bez węzy, puste ramki już pociągnięte są od razu.
Dokładnie tak. Nie wiem, no czy warto, czy pomogło Ci coś roje w ogóle w Twoim, nie wiem, bo dopiero zacząłeś, tak? Czy jak to wygląda?
Dopiero zacząłem w zeszłym roku właśnie.
Okej.
Kupiłem pierwszą rodzinę, później zrobiłem odkład i tak zacząłem się rozwijać. W międzyczasie zacząłem oglądać, bo też oglądałem chyba 3 kanały, też Ciebie zacząłem oglądać.
Okej.
I faktycznie trafiłem na ten Apirój, więc mówię, kurczę, jestem na początku, mówię, dlaczego nie spróbować?
Dokładnie.
To są wydatki takie jak węza, te wszystkie inne rzeczy. W porównaniu z tym, no, kupić sobie rój, prawda, kupić sobie ten Apirój, mówię, najwyżej, no niech stracę, tak? No ale nie straciłem, więc no zobaczymy. Ja generalnie, jeżeli mam się, tego drugiego produktu nie znam, podejrzewam, że też jest dobry,
Okej.
tego w zielonym słoiczku. No natomiast Apiroj fajna sprawa. No fajnie, że ktoś w ogóle sprowadza na polski rynek, bo tak patrzyłem w internecie, to z dostępnością jest słabo.
Nie, nie, nawet teraz już, bo wiesz z jaką sytuacją z Ukrainą, a to produkuje niestety Moskwa, więc dużo ludzi powiedzmy po prostu mówi, że polskiego, rosyjskiego produktu nie bierzemy, no nie?
No właśnie. No tak, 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 tak. Czyli efekt jest po prostu taki, że trzeba robić zapasy. <laughs>
Dokładnie tak, dokładnie tak. Też fajnie jak ktoś, bo wiesz, bo ja zawsze mówiłem na filmach, że kombinować, wiesz, coś wymyślać swojego, no nie?
Tak.
Fajnie jakby było, ktoś by wymyślił coś takiego, no nie? I po prostu produkować to nawet. Nawet nie produkować jakichś takich większych tych ilościach, tylko produkować, wiesz.
Tak jest. Dla chętnych. Zawsze znajdzie się jakieś grono odbiorców, ktoś, kto będzie potrzebował.
Dokładnie, dokładnie tak. Dokładnie tak. A przy ilu roju łapkach złapałeś? Ile? 3 roje złapałeś w tym roku?
Złapałem 4 roje, ja miałem 3 roje łapki, czyli po prostu ja myślę, że to jest kwestia, na start na pewno trzeba dać, na pierwszy rój, tak.
4 roje.
Jak już wejdzie, to później już jest zapach tej matki, tej rodziny pszczelej i potem już po prostu idzie, tak?
Okej. Tak. Zgadza się, na pewno.
Więc to dlatego jest wydajny produkt, bo nie musisz non-stop, tak niektórzy może kupują, to myślą, że im więcej, tym lepiej.
Zgadza się.
Niekoniecznie.
Nie, nie, nie.
Nie, to jest tak samo jak pieprz do zupy na przykład. Ma dać smak, a nie...
Dokładnie. A nie ilość tego.
<laughs> Tak jest.
No ale powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Jak aplikowałeś go? Po prostu tako, czy też dawałeś do jakichś rurek, do czegoś takiego?
Nie, znaczy generalnie tak jak u Ciebie, bo Ty jeszcze tam coś pokazywałeś, że niektórzy pod jakąś folię, coś. Nie, nie, na wylotek po prostu.
Tak, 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 tak. Na wylotek.
Typowo na wylotek i na tą stronę wiadomo, gdzie te pszczoły mają się kręcić. Tyle wystarczyło.
Jak chciałeś zawiesić rojełapkę? Patrzyłeś jakoś na pasieki?
Generalnie po prostu obczajałem sobie pod tym kątem, żeby daleko nie jeździć i nie sprawdzać tego codziennie, czyli tak powiedzmy tam w promieniu 1,5 kilometra, 2 kilometry góra.
Okej. Okej. Czyli nie patrzyłeś na pasieki, gdzie jest, gdzie mogą uciec?
Znaczy jest jedna tylko w okolicy, natomiast no, Tego typu jest sytuacja, że to nie zawsze może być dobra droga, bo jak powiesisz dookoła, obwiesisz czyjąś pasiekę, pszczoły, one się po to wyrajają, że im tam coś nie pasuje, chcą szukać nowych pożytków.
Dokładnie. Zgadza się. To jest bardzo mądre.
Więc możesz mieć, wiesz, dookoła okrążysz sąsiada, a nie złapiesz nic, a one polecą dalej i będzie
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Pszczoły się roją <clears throat> po to, żeby znaleźć nowe miejsce, nowe pożytki.
nowe miejsce, nowe pożytki, nowe wszystko, więc
Patrz, nawet gadamy tak <laughs> samo.
no to ta sama branża, prawda, <laughs> trafny swój na swego.
Widzisz? Dokładnie, dokładnie tak. Tym bardziej, że ja nie wiem, czy to jest, to nie jest jeszcze tak powiedziane. Inaczej, ja nie wiem, czy to jest prawda, ale z tego co wiem, że pszczoły boją się rodzeństwa. Wiesz, i oni specjalnie odlatują, by nigdy w życiu tam jakoś matka, która wyhoduje się z tamtej rodziny, nigdy by się nie nasieniła z tym samym trutniem, no nie? Znaczy tak mówią, czy tak jest, nie wiem.
Możliwe, no ciekawe.
Tak jak nawet wziąć tu pod uwagę, jak sztucznie unasieniają matki, tak? To ona ma tylko 10 jakichś tylko danych, jak to się mówi, dane, genetycznych danych, tak? To natomiast są takie matki, które już były takie, nie wiem, testy, że matka się unasienia ponad 60 trutni ma. Więc rozumiesz, ile to jest gałęzi takich różnych tych?
Tak? Ile linii genetycznych.
Ile linii? O, właśnie, to chciałem.
A później są pytania właśnie, ten indeks kubikarny, tak? Na egzaminie i tam jaka tam jest tam Kaukazu trochę, Karaimki, tak?
Dokładnie, dokładnie.
I miks jest.
Ha, no.
<laughs> A jeszcze będziesz miał nowe matki, słyszałem w ogóle.
Dokładnie tak.
Przetestujesz. Zobaczymy, jak to będzie.
Przetestuję mateczki i już zamówiłem do hodowli matki, tak, matek taki system, nie gender. Kojarzysz, tak jak wygląda gender?
Coś słyszałem, tak.
Jest gender, a jest Nikot.
Tak.
Coś podobnego, tylko to produkują Niemcy, a to Francuzi. Więc zamówiłem sobie z Niemiec.
Tak.
Zamówiłem z Niemiec, bo niby ma być lepszy. Chcę wziąć z Karpatek, wyhodować matek. Chcę spróbować, jak będą oni, wiesz, już ich córki, które się unasienią tutaj w Polsce. Natomiast ja dzisiaj nagrałem, jak siedzą w klębie Karpatka, jak siedzi i jak siedzi Buckfast. To jest totalna różnica. Karpatka jeszcze siedzi tak, wiesz, jeszcze nie chcą.
Tak.
Buckfast już się porozłaził, wiesz, już tak dotykasz folii, już Buckfast już czuje wiosnę.
Buckfast już czuje wiosnę po prostu. <laughs>
Ciepło, dotykasz, już jest ciepło. No nie, no to już wiesz. Też może się obawiać, bo to wiesz, zaraz zaczną karmić czerw, no nie, i już i dzisiaj podkładałem, więc <laughs> o to chodzi.
Czerw i będziesz ciasto podkładał, no. No właśnie. <laughs>
Natomiast tą ukraińską stypową, tak? Chciałem...
No właśnie, o tym dużo słyszałem właśnie.
Ukraińska stypowa. Kiedyś, jeszcze jakiś czas temu, jak jeszcze miałem na Ukrainie pszczoły, nikt nigdy nie dawał, nie, wiesz, nigdy nie patrzył na ukraińską stypową. No nie, no to była taka pszczoła, która, wiesz, na pewno gdzieś z rojem złapiesz, taka, wiesz, nikt tego nie potrzebował.
Tak. Tak, tak, tak.
Po tym, jak zaczęło się właśnie, nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że hodują te matki, wiesz, wymyślają.
Znaczy ja myślę, że to jest taka kwestia tego typu, że pszczoły dzisiaj, tak samo jak i ulej, całe to pszczelarstwo, to jest pod tym kątem, żeby ono było wygodne dla pszczelarzy, a niekoniecznie dla pszczół.
Dokładnie, a nie dla pszczół.
Czyli pszczoła ma być łagodna, ma być fajnie się trzymać ramki, ma być nierojliwa, natomiast jest coś z kosztem czegoś. A te najbardziej rojliwe, najbardziej złośliwe noszą najwięcej miodu.
No tak.
Więc nie możemy mieć wszystkiego, prawda?
Zgadza się.
Zjeść ciastka, mieć ciastka.
Zgadza się, zgadza się. I mówię, i też chcę spróbować. Na razie w tym sezonie nie będę hodował tych stypowych, ale będę chciał na przyszły sezon już zacząć z nich wyciągać jakieś córki, tak?
Będziesz mieszał geny, zrobisz tak coś fajnego może.
Tak. Chcę to zrobić.
<laughs>
I do czego dążyłem? Jakbyś wziął na przykład Buckfasta, matkę i tak dalej, to patrzysz, to matka w porównaniu ze stypową to jest zwykła pszczoła. Ukraińska stepowa jest takich wymiarów jak szerszy normalnie. Znaczy nie, no to już za ten, ale jest duża pszczoła, naprawdę jest duża. No i zimę, ile ja razy miałem, że wiesz, że tam szedłem do szkoły, dobra, 19 września generalnie miałem zamknąć pasiekę, już na koniec.
Tak.
Wiesz, coś mi się zapomniało, gdzieś tam poleciałem, ten, przychodzę wiosną, ty, normalnie przezimowane i tyle. No fajna pszczoła, tylko nie wiem, ten gościu, co mi poobiecywał, to mówił, ile on wziął słonecznika? 4,5 tony odwirował słonecznika z 30 rodzin, więc na coś to też wskazuje, tak?
No tak, no i duże pożytki na Ukrainie słonecznika, tam są całe wielkie plantacje.
Zgadza się. Zgadza się. No z tym jest, jak jest, tak.
Jest dobrze. No to tylko brać.
Tylko brać. Także mówię, no fajnie, że się podzieliłeś, że opiniami.
No tak, mówię po prostu, mówię jak jest, nie lubię tam ściemniać, nie lubię mówić nic na wyrost.
Mam nadzieję, że...
To, co sprawdziłem, to tak mogę.
Okay. A ty w ogóle powiedz, co ty robisz we Wrocławiu?
Czy co robię? We Wrocławiu generalnie to przyjeżdżam sobie do pracy, tak powiedzmy raz w miesiącu, rekreacyjnie.
Dobra, i jest tak, my już kończymy na dzisiaj, nie będziemy już tutaj siedzieć dłużej. Miło było Cię poznać.
Dzięki wielkie.
Mam nadzieję, zrób więcej łapek, więcej złapiesz.
Trzeba będzie zbijać.
Dokładnie. <laughs> I mówię, jak będziesz coś, bo na pewno będziesz kombinował. Widzę, że jesteś takim człowiekiem, że chcesz jakieś inne wyjścia znaleźć. Coś wymyślamy, patrzymy, w jaką stronę można pójść, jakieś wabiki, jakieś ten.
Tak jest. Dzielimy się doświadczeniami.
Dzielimy się nawzajem. Mam nadzieję, że kiedyś to nie będzie, że kradniemy komuś pszczołę, tylko że ratujemy faktycznie, bo tak to faktycznie wygląda, tak?
Tak. To będzie tak samo jak z tymi w tej dziupli, tak? Co pokazywałeś.
W tej dziupli, dokładnie tak, dokładnie tak.
No.
Więc dzięki, trzymajcie się, łapki w górę, subskrybujcie. Widzimy się za parę dni.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.